Cześć moi kochani, witam was w następnym odcinku Tomb Raidera i tak właśnie e, udajemy się tym sposobem do e, tego całego klasztoru, do komnaty rytualnej. Wieje tu i wieje, jak na jakimś wygwizdówku co najmniej. E, Reyes oraz nas, nasz, na, nas, nasz przyjaciel. Mhm, oho, oho.
Sam. Ona wciąż żyje.
Dobra, wciąż żyje, to nie jest pocieszenie.
Pan doktor. Co do cholery robisz, Whitman?
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru.
O Jezus ma. O Boże, ale ją ładnie ubrali.
Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
A, <laughs> no tak, tak.
O, oczywiście. Jaki on jest teraz podekscytowany, Boże.
Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Uhu. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
On to robi, bo jest zły, czy on to robi dla swoich korzyści, czy on to robi, nie wiem dlaczego on to robi.
Nazywam się doktor James Whitman. Mam pokojowe zamiary.
Mhm, oczywiście.
Przedstawiam wam waszą nową królową.
Jesteście pod Japonią.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku?
Aha, właśnie.
Waszą... E, e, jo...
Nie umiem mówić po japońsku.
No nie!
O Boże. Nie wierzę w taki obrót akcji po prostu. Tamten go normalnie, w naj, na, najnormalniej w świecie w kija zrobił. Okej, tamci sobie idą. Mogłabym ich jeszcze zaatakować teoretycznie, ale nie, już ich tu nie ma, więc, więc z zaatakowania nic nie wyjdzie. Aha, czyli muszę po prostu tędy sobie to wykminić jakoś. Tylko jak? Aha. Co myślicie, że tamtędy? No dobra. Skoro tak uważacie, to proszę bardzo. Hopsa. Wbiłaś się tym czekanikiem, siostro, to dawaj. Wspinaj się na górę. Coś czuję, że to będzie jeden z trudniejszych etapów gry, czyż nie? Mam taką nadzieję, że nie, bo chciałabym to przejść w miarę, wiecie, zgrabnie. Wszak końcówka tak cudownej gry na to zasługuje. Aha. Dobra, skoro już tak topornie skoczyłaś, to ja nie będę się... No dobra, sto punktów doświadczenia dostaliśmy aż.
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
No dobra, okej, tylko skąd oni się biorą? To jest pytanie. Za milion punktów. Jak to zabić, jak to ma taki pancerz, co? Hmm.
Mam drobny dylemacik. Kompletnie nie wiem, jak z tym walczyć. Bo domyślam się, że łuk to się na niewiele tutaj zda. Okej. A oni weszli. I tu już nikogo nie ma i nie będzie. Ale dobra, może podpalimy to. Nie wiem, co nam to da. A nic nam to chyba nie dało. Ja po prostu się bałam, że to czyjąś uwagę zwróci. Ale skoro możemy się teraz przedostać bokiem, to uczynimy to bardzo, bardzo chętnie. Dobra, idziemy, skradamy się. Powiem wam, że atmosfera jest dość ciężka.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
Mogę podejść bliżej, czy mnie zobaczą? Jezus, ile ich tam jest? Ja ze wszystkimi będę musiała walczyć? Boże mój drogi. Ale co, jest ich tu tyle i nikt nikogo nie obserwuje? Naprawdę? Niby mam tam iść, a oni się kiedyś skończą? Chyba nie. Dobra, chyba miałam to zrobić. Właśnie w ten sposób. Okej, gdzie mam iść? O, tu coś jest, dobra. Coś możemy zbadać, zobaczyć. Dobra, nie będę zapalała pochodni. O Boże. O Jezus Maria. Słabo mi chyba. O Jezusie Chryście, no. Kto to jest, Matko Święta? Co ja mam robić? Jak ja mam się tam przedostać niby? Jak oni sobie to wyobrażają?
Mhm, dobra, skupiłam się chyba trochę za bardzo, ale... Ha, bo tu jest coś u góry. No nie mówcie mi, że tamtędy. No nie wierzę. Pod samym nosem po prostu.
Poradzę sobie.
To wygląda straszliwie. Boże, nie da się przecież przycisnąć przy... Na oczach tylu ludzi, znaczy ludzi. Na oczach tylu czegoś. Straszne. Błagam, złap się. O Boże. Zobaczyli ją. Świetnie. Laro, giniesz. Wiesz o tym? Masakra. Ja to mam przejść, to jest w ogóle animacja, czy co to jest? Dobra, i jestem gdzie? Na zewnątrz. Okej, wykurzyli mnie totalnie. Ale widocznie tak miało być, skoro... No dobra, nie jest tak trudno z nimi walczyć wcale. Gorzej, jak mi amunicji zabraknie.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
No właśnie, jak to możliwe? Też bym się chciała dowiedzieć. Na szczęście walka z nimi nie jest trudna, a już się bałam. Szczurki. Co jest szczurki? Obozowisko, Boże, jak dobrze.
Modlitwa, którą znalazłam przy tym generale, mówiła, że źródłem burz jest dusza w gnijącym ciele. Wiem, że musiało mu chodzić o ostatnią słoneczną królową, ale nie rozumiem, co Himiko ma z tym wspólnego.
Tak, no i co?
Ona była pierwszą królową.
Może i ostatnią.
Z jakiegoś powodu Matias sądzi, że sam też ma z tym związek. Ale to nie może oznaczać nic dobrego. Niech cię diabli, Whitman. Dla dobrej opowieści zrobisz wszystko. Wiem, że odpowiedź kryje się w tej komnacie rytualnej, ale nie będzie łatwo się do niej dostać.
No.
Burzowa Gwardia przysięgła, że będzie ją ochraniać. Wiem, że muszę to zrobić, ale bardzo się boję tego, co tam znajdę.
Mm-hmm. Też się boję tego, co tam znajdę. Wolę tam nie iść, wolę zostawić tą grę teraz. Tak jak jest i zostawić ją w spokoju i naprawdę więcej do niej nie wracać. Ale cóż. Mistrz. Mistrz łuku. Nie, to muszę opanować sobie jakieś zbieranie kwiatków, tak? Okej, dobra.
Czyli, czyli, czyli zostaje mi jakieś, nie wiem, jakieś zyskiwanie strzał zmysłu, kolekcjoner kości, co? Dobra, opanuj. Niech będzie. No jestem specjalistą, tylko co mi to dało, jak zapewne więcej punktów umiejętności w tej grze już nie zdobędę. Nie tu. Tu. Tu mam jakieś ulepszenie, no. Aha. Napoje zapalające. Zwiększa prędkość komory, szlifowany zamek przyspiesza załadowanie, zwiększa stabilność, kolba z owijką, dobra, to nie, ale może dławik, w którym śrut jest bardziej skupiony. Kurde, tylko po co mi ten osłona lufy? Dobra, zróbmy osłonę lufy, niech będzie. Okej. Mamy coś tam ulepszone. I spierniczaj dalej. Ale czy to jest wejście właśnie do tej całej komnaty rytualnej? Mam nadzieję tylko, że nikogo tam w środku nie ma. O Jezus. Maryja. Straszne.
Nie! Sam! Sam!
Ale muszę się tam dostać, tylko jak? Tędy jakoś się wspiąć.
Dobra, Johna. Nadchodzą. Bierz tę broń.
Zajmę się tą stroną! Wskazuj cele!
No okej.
No chodźcie, wy dupki!
Uważaj, po prawej!
Dobra, nic tu nie podniosę.
Strzelaj! Nie daj im podejść!
Amunicji jest przerażająco. Oho, bo to jest główne wejście. Pozdro. Yy, Okej. Coś czuję, że to się zaraz gdzieś tu zawali i runie. Dobra, runęło, tak jak przewidywałam. O Boże. Kto do nas strzela? Skąd do nas? O matko kochana. Nie. Nie, aż mi się słabo zrobiło, nie. Nie, błagam, nie, ja tego nie chcę. Boże. Trzy, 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 trzy.
No dobra, Drani.
Trzymajcie mnie, błagam, bo chyba zaraz zemdleję tutaj. Fuck, ile was tu jest?
O fuck. Dobra, może mi się uda jakoś tak atakować. Nie udało mi się. Matko kochana. Matko kochana. Ja wiedziałam, ja wiedziałam, że ja tego nie przeżyję. Ja byłam pewna, że tego nie przeżyję. Co i miałam rację. Tak, gdzie jest dynamit? Okej, oni jeszcze biegną za mnie. Mówiłam. Bij go! Boże kochany. Spokojniej się zrobiło jakby. Dobra, to ja może powyciągam y, trochę nabojów z tamtych. W tym czasie. Okej, mam osiągnięcie lepkie ręce, spoko. Fuck! Jesus, jak to mocno wybucha. Masakro, masakro. Fuck. Szlag by to. Szlag by to jeszcze po raz drugi. Dobra, mam nadzieję, że nie muszę od początku tego wszystkiego. Dobra, na szczęście nie muszę. No fuck! Musiałaś przeładowywać akurat teraz. Fuck. Jeszcze się obydwaj musieli na mnie zasadzić. Mm. Mało mam naboi do tej strzelby, co prawda. No i zabił mnie? Nie, jeszcze nie. Mam tylko dwanaście nabojów, Boże drogi. Odstrzelę ci łeb.
Jest tu jakiś jeszcze? Bo wiem, że jest, ale... Ale gdzie? Jezus, jak się z tym... Fuck. Dobra. Biorę broń. Jak najwięcej broni. No bierz, nie, nie zapalaj mi teraz pochodni, kobieto. Byś nie miała nic do roboty, naprawdę. Mam taką cichającą nadzieję, że to już wszyscy, ale się przeliczyłam. Fuck. Ach, shit. Ach, na litość boską zginęłam. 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 I to jeszcze mnie strącił z góry. Oni mieli mi pomóc! I co? Fuck, od nowa ta sekwencja cała. Już ich tak pięknie wymordowałam. Fuck. Nie zauważyłam tego tam. Dobra. Jeszcze jeden gdzieś jest, a tu. Tam mam też mało naboi, bo tylko sześćdziesiąt dwa, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, dobra, ten zmarł. Śmiercią powiedzmy, że tragiczną. O Jezusie, przydałby mi się teraz jakiś save. No fuck, a mogłam do nich strzelać. O Boże, naboje, to na górze jeszcze są naboje.
Bierz ile wlezie, naprawdę. Kobieto, bierz ile wlezie. Przecież ja nie wykorzystuję potencjału tego terenu. Też się sama zdziwiłam. Dobra, właź tutaj. Jeszcze się przehuśtasz tam. Dobra, olać to chyba. Tędy się wespnę tutaj. Pozbieram ile się da tej amunicji, bo... Gdzie oni są? Nie ma ich, czyli tam muszę tak czy tak iść. Ta, tędy na dodatek. Bo... Ile mam broni? Tu mam sto pięćdziesiąt nabojów, tu sto, tu czterdzieści. Dobra, powinno być gites. Przeładowuj. Szybciej. No. Boże. Kobieto, dlaczego ty zawsze przeładowujesz wtedy, kiedy nie powinnaś? Kurde, nie możesz trafić normalnie? Ja mam zezeba. Dobra, tego zabiłam w głowę. Okej, tego też zabiłam. O, mam punkt umiejętności, jak miło to wiedzieć. Chyba strzelba w ich przypadku jest naj-, najbardziej adekwatną bronią. Nie będę się teraz zajmowała. Dobra, ja coś... <gasps> Boże, Boże. Spadaj. Dobra. Skąd oni idą? Fuck. Ci umarli nie żyją? Dobra, matko, autosave jakiś. Dobra, wiecie co? Ja muszę ochłonąć, więc ja sobie robię przerwę, pauzuję grę i wrócę do tego za jakieś dziesięć piętnaście minut naprawdę. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!